Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą debatę. Rzeczywiście uważam, że <clears throat> jest czas na to, żeby zacząć mówić poważnie o polityce w Polsce, także o polityce europejskiej i zagranicznej, dlatego że stan intelektualnego upadku debaty o polskiej polityce zagranicznej, zwłaszcza w tym tak zwanym głównym nurcie, jest, jest już powszechnie, panuje powszechne przekonanie o tym, że mamy do czynienia z istotną intelektualną zapaścią w debaty o polskiej polityce zagranicznej w głównym nurcie, czego najlepszą egzemplifikacją była jakość ostatniego expose ministra spraw zagranicznych Polski. Więc tym bardziej dziękuję, że, że możemy dzisiaj porozmawiać poważnie na temat polskiej polityki europejskiej i zagranicznej. Pan doktor Żuławski-Biegański oczywiście, tworząc bardzo szeroką paletę tematów i udzielając odpowiedzi na bardzo wiele, wiele kwestii, wyczerpał większość problemów, przed którym stanął nasz panel, więc <clears throat> tym bardziej możemy tutaj sobie godnie pomilczeć przez najbliższe czterdzieści pięć minut, ale żeby tego nie robić, to ja spróbuję mimo wszystko coś Państwu powiedzieć. Po pierwsze, rzeczywiście jest tak, że zgadzam się, i to jest bardzo rzecz interesująca i symptomatyczna, że jest dzisiaj powszechne w Europie przekonanie o tym, że coś zmieniło się w Europie, że rzeczywiście mamy do czynienia z sytuacją, w której wykształca się jakiś nowy sposób rządzenia Europą. I rzeczywiście jest tak, że jeśli dzisiaj w jakiś sposób, w jakiś sposób utożsamiamy go z tym akronimem Merkozy, nie, nie wykluczone, że, nie będzie, że niedługo będzie to akronim Merkoland. To, to będzie jeszcze za, za, zabawniejsze w gruncie rzeczy, jeśli François Hollande wygra wybory we Francji, a wtedy będziemy mieć przez jakiś czasowo Merkoland. To rzeczywiście jest, to jest tylko przykład tego, że, że mamy do czynienia z sytuacją, w której ludzie zdajemy sobie sprawę z tego, iż wykształca się coś, coś nowego. Taka sytuacja, w której do, do, do tej pory nie, nie, nie była planowana, czy nie była przewidywana jako sposób funkcjonowania Unii Europejskiej. Teraz e, e, oprócz tego, o czym mówił, czy to, do, dodając do tego, o czym mówił pan doktor Żuławski-Biegański, chciałbym na kilka rzeczy zwrócić uwagę na jakby technikę czy technologię tego, tej, tej kształtowania się, kształtowania się tej nowej sytuacji. Po pierwsze, pamiętam, jak niedawno byłem na konferencji w, w, w Sanktuarium w Łagiewnikach, którą organizował wydawnictwo Biały Kruk, i tam ksiądz doktor, ksiądz profesor Chrostowski zadał jedno pytanie bardzo ciekawe. No. Skoro wszyscy mówią, że wszyscy są tak strasznie, wszystkie państwa są tak strasznie zadłużone, mają takie ogromne długi, które, które się kumulują i tworzą te problemy wypłacalności. To pytanie, on zadał pytanie, to razie, kto ma te wszystkie pieniądze?
Kto te wszystkie pieniądze miał, które te, te, które te wszystkie te pieniądze tym wszystkim krajom pożyczył? No, no, skoro one są wszystkie tak strasznie zadłużone, to no, kto, te, kto ma te pieniądze? I to nie jest pytanie bez e, wyłącznie natury retorycznej. No. Odpowiedź brzmi tak, że nikt. I na tym polega problem. Te pieniądze w ogóle nie istnieją, no, które, które są tymi wszystkimi długami. One nigdy, nigdy fizycznie w takiej sumie nie istniały nigdzie, u nikogo, w żadnej kieszeni. No. To jest samoreprodukująca się pętla zadłużeniowa, no, która po prostu powoduje, że narasta coś, czego nigdy fizycznie nie było i nie będzie. I to jest też zjawisko, które ma miejsce w Unii Europejskiej. Ta władza, która jest w Unii Europejskiej, jest taką władzą samoreprodukującą się po części wirtualną. Znaczy, to jest pewien zasób władzy, który gdybyśmy chcieli powiedzieć dokładnie, gdzie on się znajduje i kto go ma w ręku, to byśmy nie, nie mogli wskazać takiego miejsca. To jest zbyt, zbytnie uproszczenie, gdy mówimy o tym, że chcielibyśmy, żeby to byli już nawet masoni, żeby to byli, ktokolwiek, żeby to był, ale żeby miał tą władzę realnie. Prawda? Jej, jej nie ma. Jej nie ma w takim znaczeniu, jak, jak, jakim znamy ją z, z państw. Ta władza jest czymś właśnie samoreprodukującą się, tak jak te długi. Ona po prostu istnieje w procedurach, ona istnieje w przestrzeni pomiędzy, ona istnieje w szeregu decyzjach, ona istnieje w szeregu układach, które razem dają pulę zwaną władzą w Unii Europejskiej. Więc to nie jest takie proste, że można by najechać jakieś jedno miejsce, zdobyć go, spalić, zniszczyć i przejąć władzę w Europie. To tak, tak to nie działa, tak, tego, tak to nie będzie. Po tą władzę się sięga zatem różnymi sposobami, bo ona jest władzą, która jest po części właśnie taką samoreprodukującą, jak powiedziałem, pulą pewnego, pewnego potencjału. Teraz pytanie, jak po tą władzę sięgnąć, w jaki sposób po tą władzę zatem sięga w takim właśnie fantomicznym nieco, nieco systemie, no, który jest specyfiką tej, tej polityki europejskiej. Po pierwsze, wydaje mi się, że pierwszym warunkiem jest, czy, czy, czy zwracać uwagę na, na pierwszą rzecz istotną, mianowicie rozróżnienie pomiędzy obiektywizacją reguł europejskich, a manipulowaniem regułami europejskimi. No. Otóż po władzę w Unii Europejskiej sięgają ci, którzy potrafią zrozumieć, że każda europejska procedura, każdy europejski przepis, cokolwiek jest tworzone jako tak zwana europejska regulacja, jest zachętą do twórczego wykorzystania tego przepisu, tej procedury, tego zapisu dla własnych celów. To wszystko jest wyłącznie... I, i, i państwa de facto dzielą się na te, które wierzą w to, że prawo europejskie ma charakter obiektywny i po, po prostu trzeba go przestrzegać. I ono jest zewnętrznie narzucone, ważniejsze niż prawo krajowe i po prostu to, co musimy zrobić, to wyłącznie europeizować polski system prawa.
Czy jakikolwiek inny system prawa. No. Myślę systemu polski, bo, bo taka, bo trochę oceniając funkcjonowanie obecnego rządu. I ci są poddawani takiemu przekonaniu o, o tym, takiemu warunkowaniu, tym, to, to jest ten, to, to, piętasz, to piętaszkowatość, o której mówił pan doktor Żurawski, prawda? Są to przekonani, że to prawo zatem jest, te regulacje są zatem obiektywną, obiektywną formą, do której my mamy się po prostu dopasowywać. I jest druga grupa, która, która czy, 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 czy druga pula myślenia, czy drugi sposób myślenia, który mówi, wszystko to jest wyłącznie zachętą do tego, żeby potem to twórczo przepracować w kraju. Żeby zrozumieć, co w takim razie można z tych regulacji wyprowadzić dla własnych potrzeb. I jeśli jest tak, że jednocześnie w tym samym okresie, na podstawie tego samego przepisu prawa, w Polsce zamyka się stocznie, a w Niemczech dotuje się stocznie. Jeśli dokładnie na temat tego samego przepisu prawa w Polsce e, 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 zabrania się pomocy publicznej, a to samo prawo pozwala finansować największe banki europejskie, żeby nie upadły, prawda? I ratuje ciężkimi, zastrzykami ciężkich pieniędzy publicznych prywatne instytucje finansowe w Europie, to to pokazuje właśnie tą różnicę no, między tymi, którzy uważają, że przepis, którzy uważają, którzy, którzy dali sobie, że tak powiem, to e, e, przetłumaczyć, że przepis jest obiektywną regułą, którą po prostu trzeba modelu biurokratyczny wprowadzić w życie, tymi, którzy uważają, że każdy przepis jest zachętą do jego twórczego przemyślenia czy przepracowania. Jest, i to jest jakby jedna rzecz, którą nauka, którą warto, którą warto jakby przejąć. No? Że rzeczywiście, jak Państwo by pewnie część Państwa słyszała, krajami, które w najmniejszym stopniu mają zharmonizowane prawo wewnętrzne z prawem europejskim, są, są te pierwsze kraje członkowskie. Stopień harmonizacji, czyli europeizacji prawa w krajach, nowych krajach członkowskich jest znacznie większy niż w krajach starych krajach członkowskich. No to nie jest tak, że my jesteśmy, jak tutaj szczególnie wtedy odwrotnie. Bo każdy nowo wstępujący, żeby móc wejść do Unii, musiał prawo zharmonizować, więc po prostu to warunkowanie na wejściu było takie, żebyśmy bardzo szereg, dużą część polskiego prawa zeuropeizowali, podczas gdy kraje, które to prawo tworzyły, twórczo nim manipulują. I to jest nauka, jak posiąść władzę w Unii Europejskiej. Potrafić twórczo manipulować procedurą europejską dla swoich własnych potrzeb. Tego najwyż, naj, najwyższym stopniem, e, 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 gdyby słowo perfidia nie było pejoratywne, to bym użył, e, powiem, przemyślanego e, sposobu takiego twórczego posługiwania się europejską procedurą, jest to, to, to co dzieje się dzisiaj, co, co widzimy na naszych oczach dzisiaj, czyli, ta, czyli tworzenie nowego rodzaju prawa w Europie, To ja, to ja nazywam prawem szkatułkowym. Tak jak Rękopis Saragoście jest powieścią szkatułkową, tak dzisiaj prawo europejskie ma charakter prawa szkatułkowego. To znaczy mamy traktat w traktacie, w tym traktacie mamy jeszcze jeden traktat, a w tym traktacie kolejny mamy jeszcze jeden traktat. Ten traktat fiskalny jest udającym prawo europejskie, bo on nie jest częścią acquis communautaire, nie jest częścią prawa europejskiego. Tego nie możemy też sobie dać wmówić, prawda? Traktat fiskalny jest zupełnie odrębnym aktem prawa, ponieważ nigdy nie, nigdy nie, nie uzyskał zgody wszystkich państw członkowskich Unii, więc nie jest prawem europejskim. On udaje prawo europejskie, posługuje się terminologią europejską, posługuje się instytucjami europejskimi, ale jest, jest odrębną umową międzynarodową między odrębną, zupełnie swobodnie istniejącą gronem dwudziestu pięciu państw. Nie ma nic wspólnego z, z prawem Unii Europejskiej. Kiedyś będzie do niego włączone, bo tak jest zapowiedziane, ale na razie nie jest. I on jest, to samo dotyczy Europejskiego Mechanizmu Stabilności, Traktatu o Europejskim Mechanizmie Stabilności, który też ma lada moment wejść w życie, tworzy, który tworzy taki wewnętrzny europejski fundusz walutowy, no, do którym my się zdążyliśmy już zresztą złożyć. Prawda? Też nie wiadomo według jakiej procedury, prawdy powiedziawszy. To kiedyś może, może później będziemy o to okazja powiedzieć, bo to jest też niezwykle kuriozalna historia, w jaki sposób Polska wyasygnowała te pieniądze na, do, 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 do ratowania strefy euro. Mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy do czynienia zatem z prawem, z prawem szkatułkowym, no, że tworzymy wewnątrz ogólnej dyrektywy z prawa wspólnotowego, artykuł sto trzydzieści sześć, będzie nowelizowany w Polsce niedługo, dajemy prawo do tego, żeby stworzyć prawo wewnętrzne, w tym prawie wewnętrznym tworzymy kolejne prawo wewnętrzne. W ten sposób uzyskujemy efekt, w którym tylko ten, kto potrafi twórczo manipulować tą nową sytuacją, odnajdzie się w tym systemie. Cała reszta po prostu będzie przez ten system uformowana i w jakiś sposób warunkowana, no, i nadzorowana. No, to jest to, bo pakt fiskalny sam w sobie ma taki charakter, że to jest taki foucaultowski traktat, traktat o nadzorowaniu i karaniu. No, to na, na tym polega ten cały, cały sens paktu fiskalnego. Nadzorować i karać kraje, kraje to, które mu się poddają. Więc to jest przykład tego, w jaki sposób można, prawda, do, dzielić państwa na, na te, które, które traktują prawo wspólnotowe jako obiektywnie narzuconą formę, której należy się podporządkować, i tych, które to prawo europejskie wykorzystują po to, żeby uzyskać maksymalizację swoich interesów przy pomocy tego prawa. Drugą rzeczą ważną według mnie jest, która rodzi tą, tą samoreprodukującą się władzę w Europie, jest to, co można nazwać elegancko dynamicznym wykorzystaniem różnicy potencjałów krajów członkowskich. A po ludzku chodzi oczywiście o to, że Unia Europejska jest, jest systemem, bardzo, gdzie, którego członkami są kraje o bardzo różnym potencjale. O bardzo różnym, to jest bardzo, niejedno, bardzo niejednolity układ międzypaństwowy. To nie jest bynajmniej tak, że kraje członkowskie Unii Europejskiej tworzą pewną wspólną rodzinę o, o podobnym, o, o podobnym potencjałach. No nie, prawda? Więc od potencjału Niemiec do potencjału Bułgarii jest kilka, kilka lat świetlnych różnicy. I, i w związku z powyższym w naturalny sposób jest to, o czym mówił, to, o czym mówił pan także doktor Żurawski, naturalna do tego tendencja, żeby tą różnicę potencjału wykorzystać, żeby korzystać z faktu, że mamy do czynienia z, z zróżnicowaniem po prostu na wejściu na krajów, do tego, żeby tworzyć hierarchię, no, żeby tworzyć układy dynamiczne, w którym, w którym mamy do czynienia z, z które mamy do czynienia z centrami decyzyjnymi i z odbiorcami tych decyzji. No, to jest tak, że w związku z powyższym, co prowadzi do, do sytuacji, w której bardzo wyraźnie w Europie dzisiaj, i to jest element także władzy, tworzy się owa hierarchia statusowa państw. No, mamy do czynienia rzeczywiście z wyraźnymi, wyraźną hierarchią statusową państw. A tylko niektóre, niewiele z państw europejskich, a, a, a być może tylko dwa, a być może tylko jeden z tych dwóch tak naprawdę, jest w pełni podmiotowym aktorem tego systemu. No, takim, który rzeczywiście wywołuje decyzje, jest źródłem decyzji, te decyzje wywołuje, przeprowadza i potrafi panować nad, nad ich skutkami. Mamy zatem także cały krąg państw, które, które znajdują się w sytuacji satelickiej, oczywiście do, do, do głównego, do tego głównego bipolarnego jakiegoś centrum, czy, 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 czy duopolu, prawda, francusko-niemieckiego w centrum decyzyjnym. Mamy także bardzo ciekawą grupę państw, czy, czy takich, które przyjmują na siebie funkcje suflerskie w Unii Europejskiej. To jest też bardzo ciekawe, bo warto o tym powiedzieć, to jest w praktyce polityki europejskiej bardzo widoczne. Część państw z racji swojego niskiego potencjału, albo przynajmniej takiego postrzegania swojego, swojego potencjału jako, jako niski, przyjmuje pozycje suflerskie, czy takie, które, w których rolą ich jest nie tylko powtarzanie decyzji głównych aktorów polityki europejskiej, czyli wpisywanie się w główny nurt, takie po prostu, taka po prostu papuga, ale także jest przyjmowanie na siebie roli zadanej przez, przez głównego aktora po to, żeby, po to, żeby ów aktor Żeby ukryć dominację polityczną owego aktora. No, żeby, o co chodzi? No, chodzi o to, że na przykład no, jeśli Niemcy mają a, a, pozycję dominującą w szeregu polityk europejskich, to oczywiste jest to, a, a, że jeśli, jeśli chcemy, <clears throat> żeby nie było to a, tak jaskrawo widoczne, że jesteśmy hegemonem całego tego systemu, co my powiemy, to wszyscy powtarzają i, i my de facto rządzimy. To rozpisujemy nasze pomysły na role i rozdajemy kilku państwom suflerskim, które zgłoszą tą propozycję jako swoją. No. One na tym zyskują, bo nagle mają, nagle mają inicjatywę polityczną. Mało tego, ich, ich, ich inicjatywa zgłoszona rzekomo samodzielnie spotyka się z przychylnym poparciem na przykład Berlina, więc słuchają nas w najsilniejszych stolicach Europy. Prawda? Proszę, zgłosiliśmy projekt taki a owaki i nagle okazało się, że Angela Merkel zgadza się z, z, z polskim ministrem, prawda? Więc oni słuchają nas. I tak, i rozgrywa się ten, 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 tego typu teatr jest bardzo często w Europie się rozgrywa. Ja byłem świadkiem takiego, takich działań na posiedzeniach Rady Unii Europejskiej wielokrotnie, prawda? Że najsilniejsze państwa po prostu rozpisują na kartkach role poszczególnym państwom w Unii, które są ich suflerami czy satelitami, po to, żeby ukryć swoją, swoją hegemonalną dominację, a żeby te państwa także mogły na tym zyskać trochę prestiżu i jeszcze bardziej umocnić się te rządy wobec swoich własnych obywateli. Dzisiaj, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy do czynienia z tym samym w Unii Europejskiej wielokrotnie. I ostatnie zdanie. A trzecią formą tego, tej władzy, którą, po którą się sięga, która ma taki charakter właśnie fantomiczny, jest oczywiście władza utopijna. I ta władza oparta o utopię w sposób najbardziej skondensowany skoncentrowała się w, w, w znanym mi, a, a jeszcze lepiej i boleśnie znanym panu profesorowi Legutce, Parlamencie Europejskim. Po, po, poziom politycznej utopii, w jakiej porusza się Parlament Europejski, ale który produkuje władzę w ramach tej utopii, to jest problem. Bo gdyby to byli wariaci, którzy tam siedzą, jak jedna posłanka, europosłanka z Krakowa, przestępując próg parlamentu, powiedziała: jestem w raju. Gdyby wszyscy, gdyby wszyscy tak uważali, tak sobie, że w tym raju tam szczęśliwie żyli, to jeszcze byłoby nieszkodliwe. Ale ta władza, ale ta utopia polityczna też produkuje władzę. I to jest jeszcze jeden zagadnienie, do którego możemy wrócić. Dziękuję.